Easter eggi w grach to już standard w dzisiejszych czasach. Wiele produkcji coraz częściej się na nie kusi i przez to można bardzo fajnie czy to powspominać, bądź nawiązać do jakiejś innej gry. Takowe jaja świąteczne to nic innego jak mrugnięcie okiem w kierunku gracza. Warto dodać, że czasem wiadomość dla fana nie jest jakoś specjalnie ukryta i można ją po prostu bardzo łatwo odnaleźć. Przykładem może być chociażby Grove Street, które nie tylko znajduje się w produkcji Grand Theft Auto pięć, ale także w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Przejeżdżając przez Rancho Coronado, z bomby rzuca nam się w oczy patelnia. Przynajmniej ja zczaiłem temat od razu. Dajcie znać, czy wy również. Niemniej jednak często bywa też i tak, że trzeba się troszeczkę doszukiwać. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Tak jak mówiłem, easter eggów w grach jest masa i zapewne w czołowych produkcjach nie znaleziono jeszcze wszystkich, bo na przykład w takim LEGO Star Wars Skywalker Saga ciągle odkrywa się nowe ciekawostki. A tutaj proszę, na przykład ziomale sobie chillują. Jeśli chodzi o easter egga, całość ma miejsce w najnowszej produkcji od T T Games, a dokładnie na planecie Kef Bir. To właśnie tutaj Rey i Kylo Ren toczyli walkę, a później Rey odkryła sobie moce, które... Dobra, dobra, ale halo, halo, bez spoilerów. Dokładnie mówiąc, na jednym z dachów z sianem możemy zobaczyć zwierzę przypominające konia. Chyba nie muszę mówić, z jakiej gry kojarzone jest to ujęcie. Oczywiście, że jest to odniesienie do płotki z Wiedźmina trzy, która to wiele razy respiła się na różnych budynkach. Sprawa z przywołaniem konia była już tak zabawna i komiczna, że C D projekt Red nawet zrobiło specjalną kartę w Gwincie, która to wygląda tak. Oczywiście od razu mogę ostudzić zapał, że nie jest to żadne nawiązanie do LEGO Wiedźmina. Chyba zgodzicie się ze mną, że przygody Geralta są zbyt brutalne jak na gierki typu LEGO. Patryk niedawno w materiale mówił, dlaczego nie zobaczymy LEGO Wiedźmina, więc jeśli chcecie, to w karcie macie link do odcinka, obczajcie sobie. Oczywiście nie mówię, że nie przygarnąłbym takiego LEGO Wiedźmina, bo chyba każdy szanujący się fan tej marki chciałby popykać sobie w LEGO swoim ulubionym białowłosym wieśmakiem. Ogólnie rozpoczniemy sobie teraz temat Sony, bo uwierzcie mi, jest o czym gadać. Na samym początku pod pachę weźmiemy sobie wiadomość mówiącą o dużych promocjach na gry PlayStation. Warto dodać, że na PlayStation Store wrzucone są często promocje, dzięki którym możemy zakupić jakieś tytuły po mniejszych cenach. Lecz Days of Play to event o wiele lepszy. Wtedy gierki są jeszcze tańsze, a także na evencie zaopatrzymy się w różnego rodzaju akcesoria lub gadżety. Co ciekawe, będziemy także w stanie zakupić pada DualSense w wielu kolorystykach. White, Midnight Black, Cosmic Red, Starlight Blue, Nova Pink oraz Galactic Purple. Obecnie na ekranie leci wam lista gierek, które cenowo powinny być dużym zaskoczeniem, ale oczywiście pod względem pozytywnym. Wszystko super i fajnie, ale kiedy dokładnie zaczyna się PlayStation Days of Play? Ano dzisiaj, dlatego jeśli oglądacie ten odcinek, to dajcie znać, co kupiliście albo co macie w planach kupić. Całość potrwa do ósmego czerwca, więc jest to idealna pora, aby porobić zapasy na wakacje. Tak samo jak idealną porą jest zostawienie w tym momencie suba na kanale, jeśli dany materiał Ci się oczywiście spodobał. Aha, no i nie zapomnij o lajku. Oprócz dobrej nowiny w postaci Days of Play, trzeba poruszyć również kozacką kwestię PlayStation Plus. Owa usługa była bardzo długo zapowiadana, bo należy pamiętać, że przed jakimkolwiek ogłoszeniem twórców nowe P S Plus nazywane było Spartakusem. Subskrypcja różni się trochę od tej, nad którą spekulowali fani, ale nie da się ukryć, że chodzi o ten sam podmiot, który zadebiutował wczoraj w Azji. Dokładnie mówiąc w Hongkongu, Malezji, Singapurze, Korei Południowej, Tajlandii oraz na Indonezji. Gracze z tamtych rejonów mogą już bez problemu bawić się nowymi możliwościami, jakie oferuje Sony. W sieci pojawiły się materiały ukazujące, jak wygląda panel od wyboru gier oraz ogólnie przedstawiają działanie subskrypcji. Już na samym początku filmu widać, że lista jest duża i znajdują się na niej wszystkie pozycje, które zapowiedzieli twórcy. Poza tym dostrzec możemy produkcję od Ubisoftu z kolekcji Ubisoft Plus Classics. Sony jakiś tydzień temu poinformował, że dana biblioteka od Ubisoftu zasili PlayStation Plus. Co jeszcze? Aha, Oddworld Abe's Oddysee oraz Ridge Racer dwa, które to pierwotnie znajdowały się na P S jeden oraz P S P. Pokazuje to, że Sony już teraz pracuje nad rozbudowaniem oferty, po którą sięgną miliony graczy. Według materiałów z filmów dowiadujemy się także, iż PlayStation Plus pomoże nam poczuć nostalgię i dostosujemy rozdzielczość ekranu do swoich upodobań, w tym także cztery na trzy. Do zmiany będzie także filtr wyświetlanego obrazu. Do dyspozycji będzie tryb domyślny, retro i nowoczesny. Najciekawiej prezentuje się jednak drugi z wymienionych, ponieważ polega on na imitacji stylu wyświetlania ze starych ekranów C R T. Chodzi o te ekrany z dupą. Pewnie wiecie, o co chodzi, a poza tym i tak macie je na ekranie teraz. Ostatnia sprawa. Trofea. Dowiadujemy się, że stare gierki Sony dostały możliwość zbierania osiągnięć w postaci trofeów, dzięki czemu wciągniemy się jeszcze bardziej w dane tytuły. Wychodzi na to, że oferta PlayStation Plus wygląda całkiem nieźle, a gracze są zadowoleni z rezultatów, jakie na obecny moment osiągnęło Sony. W Polsce subskrypcję odpalimy dopiero dwudziestego trzeciego czerwca. Ostatni news z sekcji Sony związany jest jeszcze z PlayStation, a dokładnie z PlayStation Showcase. Dużo mówi się też o tym, że skoro Xbox robi swój własny pokaz, no to Sony powinno wyjść też z jakąś kontrą. No, jak widać, to wcale tak nie będzie, bo jak twierdzi akont N G T, impreza ma odbyć się dopiero we wrześniu. Wszystko to dlatego, że Sony ma zaplanowane dużo premier na ten rok i jakoś bardzo nie śpieszy im się, aby na gwałt turety zrobić jakiegoś odpowiednika dla Xbox and Bethesda Showcase. Poczekamy do września, otrzymamy bombę i będziemy cieszyć się z tego przez najbliższe miesiące. Zapamiętajcie moje słowa. Na szybko może wspomnę jeszcze o dacie premiery The Lord of the Rings Gollum. Otóż ukaże się on pierwszego września na P C-tach, Xboxie One, Xboxie Series X S, PlayStation cztery i PlayStation pięć. Ponadto dostaliśmy info, że możemy spodziewać się dłuższych fragmentów z gry. Nie pozostaje mi nic innego jak powiedzieć, że czekamy. Call of Duty Modern Warfare dwa jak na razie zapowiada się bardzo dobrze i gracze już nie mogą doczekać się, aby tytuł odpalić. Jak widzieliśmy na zlikowanych materiałach, bombionko będzie fajne, aczkolwiek do premiery jeszcze daleko i wszystko może się jeszcze zmienić. Warto tutaj powiedzieć, że Call of Duty zawsze rywalizowało z Battlefieldami. Modern Warfare dwa prawdopodobnie zmiażdży rywala, aczkolwiek no trzeba czekać, aż ten zrobi także ruch w jakąś stronę. Sytuacja z nowym kodem coraz bardziej się rozgłaśnia, a dzisiaj twórcy na Twitterze poinformowali graczy o dacie premiery. Tytuł bowiem zadebiutuje dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie zostało jednak powiedziane, na jakich platformach wyląduje gra. W sensie P C, PlayStation pięć i Xbox Series X S to takie pewniaki. Nie wiem natomiast, jak to będzie wyglądać z konsolami starej generacji. Do tweeta z datą premiery dostaliśmy materiał wideo, który nie jest niestety fragmentem rozgrywki. Zamiast tego otrzymaliśmy okładkę koda oraz bohaterów, którzy będą występować w nowej odsłonie dzieła Blizzarda. Mamy tak: Simon Ghost Riley, kapitan John Price, Kyle Gaz Garrick, John Soap McTavish oraz Alejandro Vargas. Ekipa razem formuje jednostkę Task Force sto czterdzieści jeden. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że Star Wars Jedi Fallen Order dwa może nazywać się Star Wars Jedi Survivor. Tytuł wydaje się być prawdziwy, bo przedstawił go nam nie kto inny jak Jeff Grubb podczas jednego ze swoich podcastów. Nie jest to jednak jedyne info, które dziennikarz przedstawił nam ostatniego czasu na temat produkcji. Nie wiem, czy śledziliście temat, ale w sieci zaczęły pojawiać się plotki mówiące o tym, że zmiana tytułu na Survivor wiąże się ze zmianą głównego bohatera. Kiedy poproszono Grubba o odniesienie się do plotek, wyjaśnił, że to wszystko nieprawda, a Cal wciąż zostaje głównym protagonistą w Survivor. Natomiast nie wykluczył on jednak obecności innych grywalnych bohaterów. Przyjrzałem się tematowi, ponieważ krążą plotki, że Cal Kestis nie jest grywalną postacią, ale jest. Cal to wciąż gwiazda tej gry. On jest głównym bohaterem, nie znaczy to jednak, że nie ma innych grywalnych postaci. Nie mówię też, że są, bo nie wiem, natomiast powiedziano mi, że Cal Kestis nadal jest protagonistą. Dla osób, które przywiązały się do Rudzielca, nie mają się o co martwić. Po słowach Jeffa Grubba wychodzi na to, że młody Jedi dalej pozostaje w swojej roli i nigdzie się nie rusza. Dzięki wielkie za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.